Witam serdecznie w czwartek trzynastego lutego. Program zaczynamy od ropy naftowej, ponieważ amerykańska agencja energetyczna szacuje, że produkcja ropy naftowej ustanowi większy rekord niż poprzednie prognozy, e, osiągając prawie trzynaście przecinek sześć miliona baryłek dziennie, podczas gdy globalna produkcja paliw płynnych ma wzrosnąć o jeden przecinek siedem miliona baryłek dziennie, przy czym wzrost ma w zaledwie stu tysiącach pochodzić od producentów OPEC plus. E, z kolei światowa, światowy popyt na paliwa płynne ma wzrosnąć o jeden przecinek cztery miliona baryłek dziennie, czyli będziemy mieli o trzysta tysięcy wyższą, e, wyższy, wyższą podaż od popytu, jeżeli chodzi o samo zwiększanie produkcji, tak? Po prędkość przyrostu podaży będzie o trzysta tysięcy baryłek większa niż wzrost popytu. Em, Również tutaj zużycie wzrośnie o milion baryłek w dwudziestym szóstym roku. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku też o sześćset tysięcy ma wzrosnąć produkcja w grupie OPEC, więc tutaj wygląda na to, że ten wzrost popytu to jest przede wszystkim oczywiście Chiny i Indie, natomiast szacuje się, że będziemy mieli w tym momencie, e, sytuację na rynku, w której będziemy mieli zdecydowaną nadpodaż tego paliwa z czarnego złota przez okres dwóch lat. I w tym momencie pojawia się pytanie, czy prognozy amerykańskiej agencji energii mówiące o średniej cenie ropy typu Brent w wysokości siedemdziesięciu czterech dolarów za baryłkę w tym roku i sześćdziesięciu sześciu dolarów za baryłkę w przyszłym roku nie są zbyt ostrożnymi szacunkami, czy te spadki nie powinny być większe. Oczywiście za sekundkę spojrzymy na wykres. Ja tylko wspomnę, że można wesprzeć mój kanał, można postawić mi kawę. Jest cały czas w opisie materiału także link do zbiórki, wciąż aktywnej zbiórki na pomoc po pożarze. Zachęcam do wpłat gorąco. Dziękuję z góry za wszystkie komentarze, subskrypcje, polubienia materiałów i podawanie go dalej poprzez udostępnienie w social mediach. Pozwala mi to dotrzeć do większej grupy ludzi, a my już patrzymy na to, co ciekawego widać na wykresach związanych nie tylko z ropą naftową. Czynnikiem hamującym dla naszych wykresów może być sytuacja w Rosji, gdzie najprawdopodobniej ostatnie sankcje i problemy, jakie się pojawiają, mogą zmniejszyć wydobycie jeszcze bardziej ze względu właśnie na brak możliwości eksportu. Rosja nie posiada wielkich magazynów, również część obiektów petrochemicznych jest atakowana przez ukraińskie drony, więc tutaj problemy są e, dwustronne, bo z jednej strony po stronie odbiorców, z drugiej oczywiście ukraińskie ataki na infrastrukturę. Mm. W pierwszej połowie tego roku ma być zmagazynowane e, około pięćdziesięciu milionów baryłek rosyjskiej ropy w różnych miejscach, również na pokładach statków. E, obecnie jest to e, około siedemnastu milionów baryłek, e, które są przechowywane po prostu na e, statkach i one, e, one tutaj stanowią w tym momencie tą rezerwę. I to jest coś, co powinno nam, o ile oczywiście możemy zakładać, że zatrzymanie, ograniczenie produkcji powinno nam zmniejszyć nadpodaż, to jednocześnie pięćdziesiąt milionów baryłek, czyli pięćdziesiąt procent dziennego zużycia zapotrzebowania ropy naftowej na świecie, to jest bardzo duża ilość. Jesteśmy w stanie no, mieć tego typu ilość dostępną tak naprawdę od ręki, więc to nie powinno mieć jakiegoś dużego przełożenia negatywnego, czyli prowzrostowego dla cen. E, bardziej spodziewam się, że te ceny polecą w dół. Ja osobiście uważam, że okolice końcówki roku to będzie jak najbardziej poniżej siedemdziesięciu dolarów za baryłkę. W tej chwili jesteśmy w okolicach tej średniej prognozowanej przez amerykańską agencję. E, zresztą o pewnych rzeczach możecie jeszcze oczywiście poczytać, o Chevronie, o B P, e, o Exxonie, o A K B P, o Saudi Aramco. To wszystko możecie oczywiście na stronie surowcowe kropka info przeczytać. E, zapasy ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych do siódmego roku, siódmego lutego wzrosły o cztery przecinek jeden miliona baryłek, podczas gdy prognozowano wzrost o trzy miliony baryłek. E, zapasy benzyny spadły o trzy miliony, podczas gdy spodziewano się wzrost. Z kolei mamy minimalny wzrost destylatów, czyli tutaj oleju napędowego i oleju opałowego, gdzie e, jest minimalny wzrost ponad stu trzydziestu tysięcy baryłek, prognozowano spadek o półtora miliona baryłek, tak więc bardzo, bardzo dużo. Eksport ropy naftowej do siódmego lutego trzy przecinek dziewięćdziesiąt jeden miliona baryłek, to jest prawie dziesięcioprocentowa zmiana tydzień do tygodnia. Tak więc no, ja osobiście na tym wykresie nie widzę specjalnie perspektyw prowzrostowych. Bardziej spodziewam się, że będziemy starali się przebić to wsparcie, jakie mamy na tym zniesieniu Fibonacciego, z perspektywą na przyszły tydzień gdzieś w okolicach siedemdziesięciu dwóch i pół dolara jako ten target taki do osiągnięcia w przyszłym tygodniu. osiemdziesiąt pięć dolarów okazało się być bardzo daleką barierą i myślę, że jeżeli nie pojawią się jakieś nowe czynniki zmieniające sytuację, to raczej nie powinniśmy spodziewać się, że tutaj dojdzie do znaczącego odbicia na tych cenach. Więc tutaj nawet eskalacja, która najprawdopodobniej w weekend nastąpi na Bliskim Wschodzie, nie powinna nas specjalnie ruszać.
Z kolei gaz ziemny troszkę mnie zaskakuje tym ostatnim wzrostem w dniu dzisiejszym, e, trzy siedemdziesiąt jako bariera, choć z drugiej strony prognozy pogody też są dość jasne. Znaczy w sumie to zostawię, że taka była prognoza. Natomiast zanim przejdę do amerykańskiego rynku, wspomnę tylko, że zużycie gazu ziemnego w Indiach ma wzrosnąć o sześćdziesiąt procent w perspektywie najbliższych sześciu, pięciu lat, podwajając zapotrzebowanie kraju na import skroplonego gazu ziemnego, więc tutaj mm, jest to naprawdę duży, duży problem. Mm. Obecnie tutaj Indie e, mają e, mieć oczywiście zwiększoną produkcję także do trzydziestu ośmiu miliardów metrów sześciennych gazu dziennie, niemniej jednak e, pomiędzy sto trzy a sto dwadzieścia miliardów będą mieli zapotrzebowania. W tej chwili mają e, piętnastoprocentowy udział w miksie energetycznym gazu, chcą go z-, znaczy chcą dążyć do piętnastoprocentowego udziału w miksie e, do trzydziestego roku z obecnych sześć przecinek dwa, to jest całkiem, całkiem sporo. Mm, oczywiście troszkę więcej informacji na ten temat też na stronie surowcowej info. E, E I A z kolei prognozuje, e, jeżeli chodzi o gaz ziemny, że e, produkcja suchego gazu w Stanach Zjednoczonych wzrośnie do sto cztery przecinek sześć miliarda w tym roku, sto siedem przecinek trzy miliarda w przyszłym roku, e, podczas gdy eksport ma osiągnąć w tym roku średnio czternaście miliardów stóp sześciennych dziennie i aż szesnaście przecinek dwa miliarda stóp sześciennych dziennie w przyszłym roku. W ubiegłym roku mieliśmy eksport L N G na podst-, na poziomie dwunastu miliardów stóp sześciennych. E, obecnie w lutym mamy mm, sto pięć przecinek dziewięć miliarda średniego wydobycia. Prognozowany popyt wraz z eksportem na ten tydzień jest większy, sto trzydzieści pięć i pół miliarda. To są dane z wczoraj, które su-, wspierają te wzrosty. E, w przyszłym tygodniu ma zużycie skoczyć do stu czterdziestu dwóch miliardów stóp sześciennych, czyli nadal mamy zimę w Stanach Zjednoczonych, ona się nie skończyła. E, przeważnie chłodniejsza do dwudziestego trzeciego lutego, więc najprawdopodobniej wtedy możemy się spodziewać, e, mniej więcej około dwudziestego, może już nawet dwudziestego pierwszego, e, jakiejś perspektywy spadkowej, więc tutaj jeszcze jest teoretycznie przestrzeń, żebyśmy w przyszłym tygodniu troszkę podskoczyli na tych cenach. <clears throat> Terminale eksportowe piętnaście przecinek dwa miliarda póki co w lutym, taka jest średnia, więc tu jest nadal bardzo pozytywnie, bardzo na czasie i można sobie, mm, można sobie zobaczyć, jak to będzie się kształtowało dalej. Ja myślę, że powinniśmy być tutaj ograniczonymi optymistami, bo jednak ta zima zmierza nam do końca, więc ja bym tutaj nie szalał, jeżeli chodzi o jakieś duże perspektywy wzrostowe. Nie spodziewam się tutaj mm, mocnego przekroczenia w stronę czterech dolarów, więc zobaczymy, jak, jak to będzie szło dalej, ale jednak, tak jak mówię, raczej spodziewam się ewentualnego jeszcze troszkę podbicia. Jeżeli uda się przebić, to zniesienie FIBO, które mamy, i potem mm, cofki w dół ze względu na koniec zimy.
Z kolei nim przejdziemy do metali, to spojrzymy sobie na rynki surowcowe rolne. Kawka. Kawka, która, no, możemy zaktualizować sobie zniesienie FIBO, ponieważ mamy już szczyt, w końcu mamy szczyt, tak, na czterysta dwa, prawie czterysta trzydzieści centów. No, powiem Wam szczerze, ten ruch od tego dołka w październiku dwudziestego trzeciego jesteśmy de facto no, z jedną głębszą, e, z drugą głębszą, dwiema głębszymi korektami mm, i potem lecimy dalej. No cóż, okazuje się, że miałem tutaj rację, wstawiając te czterysta centów. E, to przecież było jeszcze w połowie stycznia, więc no, absolutnie miałem rację, jesteśmy powyżej. Dobry moment, żeby zamknąć pozycję, ponieważ pomimo tego, że mamy doniesienie o suchym, gorącym systemie pogodowym nad brazylijskimi obszarami kawowymi, em, farmerzy wstrzymują się ze sprzedażą, licząc na jeszcze wyższe ceny. Mm, tutaj, e, współzałożyciel franczyzy kawowej Big B Coffee, e, trzysta pięćdziesiąt sklepów kawowych w Stanach Zjednoczonych mówi, panika w końcu się pojawiła, ceny będą nadal rosły. Są tylko dwie rzeczy, które mogą to powstrzymać. Po pierwsze, Brazylia i Wietnam mają dobry rok plonów, którego nie oczekuje się, e, przed sierpniem przyszłego roku. E, po drugie, popyt w krajach konsumenckich jest wystarczająco zniszczony z powodu wzrostu cen. Tego też jeszcze chyba nie można zauważyć. Choć, e, już powoli, słuchajcie, te wzrosty cen, tak, no bo już zobaczcie, byliśmy na dość długo, e, w grudniu, byliśmy już na trzystu centach, wcześniej no, byliśmy na dwustu pięćdziesięciu centach cały październik, e, listopad był wzrostowy dwieście pięćdziesiąt do trzystu. W wynikach, w wynikach, e, spółek, e, kawowych powinniśmy zobaczyć, e, zwłaszcza w tych relacjach, jak wygląda sprzedaż, e, produktów kawowych, e, czyli tutaj czy Starbucks, czy inne sieci, które publikują swoje wyniki. No tu będziemy mogli zaobserwować, czy coś się zmienia w konsumenckim podejściu, czy mamy jakąś perspektywę właśnie konsumencką. E, jak na razie, słuchajcie, widzicie, em, i na koniec grudnia, mówiąc o konsolidacji, miałem rację i o czterystu centach <laughs> miałem rację, tak więc no z kawą, e, na pewno popatrzę sobie po wynikach spółek, jak wygląda strona popytowa, e, w perspektywie tutaj oczywiście najnowszej, najbliższej, więc, e, zobaczymy. Mm, Hedgepoint Global Markets szacuje brazylijskie zbiory kawy w tym sezonie na sześćdziesiąt cztery przecinek jeden miliona worków. To jest mniej o prawie dwa procent niż szacunki poprzednie z listopada, e, tej spółki. Również mamy informację o tym, że, e, coraz więcej spekulantów rezygnuje z krótkich pozycji, co też napędza nam wzrosty cen. Em, tu oczywiście mm, Arabika mm, ma być według Hedgepointu czterdzieści siedem przecinek jeden miliona worków, to jest półtora miliona worków mniej niż poprzednia prognoza, czyli całkiem, całkiem sporo. Mamy również spadek eksportu z Brazylii, trzy przecinek sześćdziesiąt jeden miliona worków, e, w styczniu, to jest prawie cztery procent mniej niż rok temu. Co prawda zero przecinek trzy procent mniej, e, jest spadek Arabiki, za to robusty eksport spadł o dwadzieścia dziewięć procent, ale ogólne liczby nadal pokazują, że obie strony mają tutaj, mm, ten ruch ten ruch negatywny, tak? Oba, oba gatunki kawy mają ten ruch negatywny, więc tu myślę, że należy to mieć na uwadze, że możliwe, że jeszcze nie zobaczyliśmy, choć ja oczywiście z punktu widzenia technicznego chcę pokazać, że widzimy na kawie w tej chwili e, m, tworzący się nam inside bar. E, od razu jak już jestem przy kawie, to od razu chciałbym wspomnieć, ponieważ do InvestCavs jest coraz bliżej. InvestCavs, czyli największa ekonomiczna, finansowa, inwestycyjna konferencja w tej części Europy, jest w Krakowie w ostatnim weekend marca, piątek, sobota, dwudziesty ósmy, dwudziestego dziewiątego marca. Darmowe rejestracje już się niestety skończyły. Macie oczywiście w opisie odcinka także kod rabatowy na bilety zwykłe, natomiast powiem, że już nawet bilety premium zaczynają się kończyć. To jest informacja od jednego z organizatorów. I w związku z tym zachęcam naprawdę do rejestracji i uczestnictwa, bo wydarzenie jest naprawdę jedyne w swoim rodzaju. Można się złapać na korytarzu, będzie też oczywiście później jakiś afterek, więc tutaj jest naprawdę kilka różnych możliwości. I myślę, że warto. Myślę, że warto skorzystać, bo jest to naprawdę niesamowite wydarzenie i naprawdę bardzo, bardzo gorąco polecam uczestnictwo. To jest no, wydarzenie, które będzie nas jak najbardziej łączyć i jest jednym z niewielu tak naprawdę wydarzeń offline, które obecnie się dzieją w Polsce. Tak więc naprawdę gorąco zachęcam do uczestnictwa, a my już wracamy do rynków. W tej chwili pszenica już jest na wykresie. Szef I K U stwierdził, że cena rośnie o dwa dolary w poprzednim tygodniu do dwustu czterdziestu pięciu dolarów za eksport pszenicy rosyjskiej, co oznacza, że jesteśmy coraz bliżej tych limitów, które są narzucone przez Ministerstwo Rolnictwa, przez władze rosyjskie na eksporterów, co powinno nam również trzymać te ceny amerykańskie wyżej. Ja już mówiłem o tym, że jestem bardzo zaskoczony, że jesteśmy tak nisko. Zobaczcie, że tutaj ceny chciały rosnąć w stronę sześćsetki, tak? Chciały rosnąć w stronę sześćsetki po wyjściu z tego kanału spadkowego trwającego od e, połowy listopada do tak naprawdę połowy stycznia. Po wyjściu z tego kanału, zobaczcie, jesteśmy powyżej S M A, mamy sześćsetkę, dotknęliśmy FIBO, tak? Znowu FIBO jest, e, okazało się świetnym punktem wyjścia. E, szacunki dotyczące produkcji w tym roku pszenicy, e, według I K U rosyjska pszenica o dwa miliony ton mniej niż wcześniej szacowano. Mm, więc tutaj e, no, jest naprawdę źle. E, Z kolei um, amerykański Departament Rolnictwa szacuje, że chiński import pszenicy w sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć wyniesie osiem milionów ton, czyli czterdzieści jeden procent mniej niż w poprzednim sezonie, trzydzieści dwa procent względem mniej względem czteroletniej średniej, a także mniej o prawie dwadzieścia procent względem poprzednich prognoz. Globalna produkcja pszenicy według lutowej prognozy ma być, ma generować względem konsumpcji deficyt w wysokości prawie dziesięciu milionów ton, to jest wzrost deficytu o milion trzysta, więc to są wszystko czynniki no, mocno prowzrostowe, za wyjątkiem oczywiście tego spadającego chińskiego eksportu, e, importu, przepraszam, i, ale przede wszystkim ten, te ceny rosyjskie, bo pszenica w cenie poniżej sześciuset centów jest nagle tańsza niż pszenica rosyjska w cenie dwieście czterdzieści pięć e, dolarów za tonę. Oczywiście to jest różnica, bo tu mówimy o czystej pszenicy, tam już mówimy o e, formie dostawy F O B, Free on Board, więc e, tu jest ta drobna różnica, ale no nie zmienia to faktu, że jest to bardzo, moim zdaniem, e, niedoszacowany surowiec w tej chwili, jeżeli chodzi o sytuację na rynku, i myślę, że powinniśmy spodziewać się kolejnych ataków w stronę sześciuset centów i próby ich przebicia i wejścia w konsolidację pomiędzy sześćset a sześćset trzydzieści centów na perspektywę tak naprawdę e, przymrozków w marcu e, i kwietniu, tak, które będą nam negatywnie odbijać się na pszenicy rodzimej, zwłaszcza tej amerykańskiej. Rynek kukurydzy stabilnie, można by powiedzieć. E, mamy opóźnienia, ponieważ co prawda przyrosło nam jedenaście procent punktów procentowych areału zasiewów kukurydzy, drugiej kukurydzy w Brazylii do szóstego lutego, natomiast to jest nadal osiemnaście punktów procentowych mniej niż w poprzednim sezonie. E, tutaj jest problem, bo druga kukurydza jest sadzona po zbiorach soi, one też są opóźnione, e, więc może to być problem. W odniesieniu do wykorzystania zapasy chińskiej kukurydzy są na najniższym poziomie od lat, natomiast chiński import kukurydzy ma w tym sezonie wynieść ledwie dziesięć milionów ton, to jest czterdzieści trzy procent mniej niż poprzedni sezon, pięćdziesiąt siedem procent mniej niż czteroletnia średnia, czyli pomimo wieloletnich minimów zapasów nie spodziewajmy się dużego zapotrzebowania, a wojna handlowa raczej Donaldowi Trumpowi nie pomoże w sprzedaży amerykańskiej kukurydzy. Globalna produkcja i popyt mają wygenerować nam deficyt prawie dwudziestu pięciu i pół miliona ton, to jest też wzrost deficytu o prawie jeden przecinek cztery miliona ton względem poprzedniej prognozy. Więc no, w tej sytuacji tutaj nie ma, nie ma tak naprawdę dobrych informacji, e, znaczy złych informacji, e, aczkolwiek no, pszenica już jest bardzo, bardzo wysoko. E, ja tutaj przesunę sobie tą jedną linię na pięćsetkę, ponieważ no, pięćsetka, jak widać, jest tym poziomem, który przewalczamy. I zobaczcie, że e, wielokrotnie w tych sytuacjach pięćsetka była istotnym poziomem, jako opór, jako wsparcie. W tej chwili jest poziomem walki. Widać tutaj przewalanie się, e, przewalanie się tak naprawdę dużych wartości. No i spójrzcie, tak, widać, że na tych poziomach na pięćset, zobaczcie, tu mieliśmy małe wzrosty przy bardzo dużych wolumenach, tu mieliśmy dwa duże wolumeny, dwa duże wzrosty i teraz zobaczcie, ta walka na pięćset trwająca od tak naprawdę dwudziestego pierwszego stycznia, zobaczcie, jak wygląda wykres, jak wygląda wolumen, o ile on jest większy, ten wolumen tutaj. Zobaczcie to, jak to wygląda, tak? Ten wolumen jest praktycznie prawie dwukrotnie większy od tego wolumenu, który tutaj mieliśmy wcześniej, tak? Widzimy, że zobaczcie, to jest przyrost, tak? Tu od tych szczytów to ten wolumen do, bez tych powiedzmy dwóch najwyższych świeczek, zobaczcie, on jest jak duży względem tutaj też, pomijając najwyższą świeczkę wolumenową z początku stycznia, widać bardzo wyraźnie, jak ta sytuacja na tym wolumenie na kukurydzy wygląda. Jest tutaj bardzo duży przyrost, a przewalamy się, tak? Widać, że tu po prostu toczy się walka o utrzymanie tych cen i tu raczej idziemy w stronę po prostu informacji, co nas będzie e, trzymać, e, a czy będzie nas to trzymać, czy będzie nas tutaj coś spychać, tak? Więc tak wygląda sytuacja na kukurydzy. E, ciężko jest ocenić, są pozytywne informacje, jednocześnie bez Chin ten rynek może mieć pewne problemy. Z kolei rynek złota, ostatni instrument na dzisiaj, słuchajcie, odbija się, tak? No ja mówiłem, w, że nie spodziewam się jakichś większych wzrostów, spadków, e, na, większych spadków na tym rynku, raczej w stronę jednak trzech tysięcy. Jak to w tej chwili wygląda? No, wczoraj mieliśmy bardzo ciekawą sytuację, e, cofnęło nam całą świeczkę w godzinach popołudniowych, dzisiaj widzimy wzrostowo. W tym tygodniu nie, ale jest szansa, że podjedziemy pod trzy tysiące dolarów. Natomiast czy to będzie faktycznie trzy tysiące i na co uważać? No będę starał się o tym mówić w przyszłym tygodniu, więc ja tutaj ostrożnie jednak zalecam, ale myślę, że raczej dobra perspektywa, pomimo oczywiście komentarzy prezesa Rezerwy Federalnej, że amerykańska gospodarka jest w dobrej sytuacji, a Fed nie śpieszy się z dalszym obniżaniem stóp procentowych. Również te odczyty C P I z dnia wczorajszego wskazują na pewien wzrost C P I. To też jest sytuacja, która no, odbija się, bym powiedział, dość, dość negatywnie na cenach złota. Powinna się odbić, ale jak widać nie odbiła się. Tutaj wczoraj jednak dzień zakończyliśmy wzrostowo, dzisiaj też pniemy się w górę, więc raczej perspektywa jest to wzrostowa. Dzięki wielkie za uwagę, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do wpłat na zbiórkę, którą macie link w opisie. Kawsy również zachęcam gorąco, bo to też będzie wydarzenie po prostu, podejrzewam, że i ta jedenasta już edycja Kawsów będzie wydarzeniem naprawdę niezwykłym. Więc do zobaczenia w kolejnych programach, do zobaczenia na kawsach i powodzenia na rynkach.